Halo, dzień dobry, z tej strony Tomala. Z racji tego, że pytaliście mnie, jak włączyć logowanie dwuetapowe, to w dzisiejszym odcinku Wam to pokażę, ale na początku, jak zawsze, przypominam o zostawieniu suba z dzwonem, o łapce w górę i o wspieraniu mnie w sklepie Fortnite z kodem Tomala. Po co Wam w ogóle jest logowanie dwuetapowe? Najłatwiej mówiąc po to, żeby nikt Wam nie ukradł Waszego konta. To jest takie podwójne zabezpieczenie na wypadek właśnie, gdyby kto chciał włamać się na Wasze konto. Chodzi o to, że jak macie to odpalone, no to nie trzeba tylko się zalogować na wasze konto, ale też trzeba wpisać drugi kod, który dostajecie albo na maila, albo SMS-em, albo dostajecie go przez specjalną aplikację. I tak naprawdę wielu z Was potrzebuje 2L tylko do tego, żeby albo wysyłać gifty, albo żeby móc grać turnieje, bo bez 2L nie można uczestniczyć w turniejach. No i dodatkowo bez 2L nie można zmienić swojej nazwy w Fortnite, więc to też jest bardzo przydatne. Więc żeby to zrobić, wchodzimy w link, który będzie oczywiście w opisie i musimy wejść w ustawienia konta, potem w zakładkę hasło i zabezpieczenia. Tam wyświetlamy ustawienia właśnie zabezpieczeń i na dole znajdują się trzy opcje. Albo możemy to zrobić przez aplikację. Wtedy sobie wchodzimy w zakładkę, tutaj musimy ściągnąć sobie tą aplikację i w tej aplikacji otrzymujemy kod, który musimy za każdym razem, gdy chcemy się zalogować z nowego urządzenia, wpisać. Drugą opcją jest zabezpieczenie przez SMS-a. Przy zakładaniu konta musieliście podać swój numer telefonu, więc po prostu dostajecie SMS-a z kodem, który wpisujecie drugi raz. I trzecią opcją, najłatwiejszą, jest e-mail. I po prostu odpalacie swój e-mail. Tam dostajecie kodzik, ten kod wpisujecie potem przy logowaniu i tak naprawdę to wszystko. I żeby to włączyć, no to musicie jedną z tych opcji nacisnąć. Dostajecie e-mail i ten e-mail wygląda w ten sposób. Kopiujemy go tutaj, kontynuuj i mamy włączone uwierzytelnianie przez e-mail. Oczywiście jeśli włączycie przez jedną opcję, to inne już są nieaktywne, po prostu musimy potem wyłączyć na przykład przez e-mail, odpalić przez SMS albo przez aplikację. Ale najłatwiej e-mail, ewentualnie ten SMS. Najwygodniejsze to jest. No i to wszystko. Jeśli to macie, no to możecie już sobie zmienić nazwę w grze, możecie grać turnieje, możecie wysyłać innym prezenty. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, no to zachęcam do zostawienia suba z dzwonem, do łapki w górę i do wspierania mnie z kodem Tomala w sklepie Fortnite. Z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia. Hej, cześć, pa.